Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku wagi w czytaniu na luty 2025. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie rozpoczniemy od kart wyroczni. Tutaj zbadamy energię ogólne na ten miesiąc. Później przejdziemy już do tarota, zrobimy rozkład na miłość dla singli, później na miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane czy to tutaj na YouTube'a, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne i nie zawsze będą z Wami rezonowały, nie zawsze będą odpowiadały Waszej sytuacji. Także warto sprawdzić swój ascendent, znak księżycowy, Wenus, tak żeby po prostu mieć szerszy obraz i znaleźć coś dla siebie. Oczywiście zawsze możecie umówić się na rozkład prywatny, czy to do mnie, czy do jakiegoś innego tarocisty. Oczywiście też polecam takie alternatywy. No dobrze, nie przedłużając, zaczynamy. Tak jak mówiłam, zaczniemy sobie od kart wyroczni, więc na razie karty tarota położymy sobie z boku i zobaczmy, cóż ciekawego nasze karty wyroczni chcą przekazać Wam, moje drogie wagi, w lutym 2025. Zobaczmy, jakie mamy karty dla osób spod znaku wagi. Co ciekawego możemy Wam tutaj pokazać, co ciekawego możemy Wam przekazać. Zobaczmy, jaką mamy kartę. Ojojoj, ale się zadziało, ale karta się jedna odwróciła w ogóle. Mamy samotworzenie i tutaj mamy przesłanie, że bądź autorem swojego własnego życia. No bo Twoje życie to w końcu jest Twoje życie, to Ty piszesz swój scenariusz, to Ty dostosowujesz go do samej siebie czy samego siebie. I to w tym wszystkim jest bardzo, bardzo ważne i kluczowe, żeby faktycznie nie skupiać się na tym, żeby dogodzić wszystkim dookoła, żeby usatysfakcjonować osoby, które możliwe, że w ogóle nie ma szans, żebyście usatysfakcjonowali. Skupcie się na sobie, skupcie się na tym, co Wam odpowiada, postawcie siebie jako priorytet, bo takie granie cały czas postaci drugoplanowej w swoim własnym filmie, gdzie powinniście być gwiazdą, stać na samym początku i angażować się w swoje sprawy, swoje problemy, no nie ma absolutnie żadnego sensu. I to w momencie, kiedy dojdziecie do tego wniosku, że to Wy macie przeżyć Wasze życie, że to od Was najwięcej zależy, że Wy to tworzycie, to będziecie mieć właśnie coraz większą siłę i taką witalną, ale też emocjonalną, bo to jest właśnie też takie samo docenienie, samo docenienie samych siebie przede wszystkim, zbudowanie swojej pewności siebie. Więc ja tutaj Wam sugeruję, żebyście właśnie byli autorem swojej własnej książki, żeby ta książka była faktycznie autobiografią, skupiającą się na Was, na Waszych potrzebach, na tym, co chcecie osiągnąć, jak chcecie to osiągnąć, a nie na marzeniach innych ludzi. No bo w końcu macie podążać ze swoimi marzeniami, a nie za tłumem. I myślę, że ta karta właśnie nam to wnosi w luty, że my kreujemy, tworzymy coś, sytuację, wydarzenia, okoliczności, które sami chcemy, żeby one się wydarzyły, tak? Nie bazujemy na opiniach innych, bo to też jest w tym wszystkim bardzo, bardzo ważne, żeby nasza opinia oczywiście może się gdzieś tam, możemy się czymś inspirować w większym bądź mniejszym stopniu, ale żeby to nie było, wiecie, stuprocentową czyjąś opinią, tak? Jeżeli, nie wiem, nie lubimy koloru różowego, ale nasza przyjaciółka nam mówi, no, że pomalowała sobie pokój na różowo i my też powinniśmy, to nie oznacza, że powinniśmy. To ona chce nam ułożyć życie. My chcemy może mieć jakiś inny, śmieszny, dziwny, bardzo specyficzny albo właśnie prosty kolor. Więc dajcie po prostu wagom malować ich własne obrazy, ich własne życie, pisać własne książki, tak? Więc tak to widzę, jeżeli chodzi o wyrocznie. Na razie sobie ją odłożymy trochę na górę i przejdziemy do tarota. Oczywiście nasz ametyst też <clears throat> do nas przyszedł. Zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tarota. Oczywiście teraz nam słońce pięknie zaświeciło, więc też zupełnie inaczej cień będzie się tutaj rzucał, ale no, słoneczko jest jak najbardziej potrzebne. Zobaczmy, jak to wygląda u moich wag w lutym, jeżeli chodzi o miłość dla singli. Jedna karta na pewno nam się odwróciła, jest to ósemka różdżek, okej. Myślę, że to będzie się działo, moi drodzy. Będzie się działo, będziecie rozmawiali z wieloma osobami, wymieniali wiadomości. Ósemka kielichów, okej. W ogóle dwie ósemki, więc może jesteście numerologiczną ósemką, może urodziliście się ósmego. Tutaj wszystko może się wydarzyć. I czwórka kielichów. I powiem Wam tak, ja tutaj widzę trochę takie przebieranie, dobieranie osoby, która najbardziej do Was pasuje. I odchodzenie od ludzi, których traktowaliście trochę jako opcje, takie bezpieczne opcje. Oczywiście no to nie jest fajne, ale myślę, że każdy z nas gdzieś tak no, miał w swoim życiu taki moment, że traktował kogoś raczej tak, no nie z wielkim uczuciem, tak? Ta osoba była, ale to nie jest wielka miłość. I mam wrażenie, że właśnie tak to u Was wyglądało, że Wy tutaj prowadziliście bardzo dużo rozmów, spotkań i tym podobnych z wieloma osobami. Ale wciąż mieliście nadzieję, że spotkacie kogoś, kto będzie po prostu taką Waszą osobą, skrojony dla Was. I teraz dochodzicie do tego wniosku, że może ci ludzie, którzy są w tym momencie wokół Was, to no nie do końca Wam odpowiadają, tak? Więc myślę, że zrobicie trochę pewnego rodzaju czystkę i nie będziecie ciągnęli rozmów na siłę, nie będziecie właśnie starali się tak ocucić, reanimować jakąś relację, która po prostu gdzieś tam się rozjeżdża. Raczej tutaj widzę ten element akceptacji, to, że Że zdajecie sobie sprawę z tego, że no na siłę niczego nie zbudujecie i trzeba po prostu się z niektórymi osobami, niektórymi sytuacjami pożegnać albo po prostu trochę oddalić, bo to nie jest tak, że musicie absolutnie zrywać kontakt. Może to jest sytuacja, w której, wiecie, piszecie z wieloma osobami gdzieś tam na jakimś portalu randkowym i no to jest wszystko takie mało zobowiązujące. Tutaj się nie dzieje nie wiadomo co. Natomiast jak zrobicie taką trochę czystkę i ograniczycie gdzieś tam kontakty z niektórymi osobami, no to pojawia nam się ta czwórka kielichów. Ta czwórka kielichów jest taką trochę tęsknotą, bo u Was to będzie taki dość szybki przeskok, że macie dużo kontaktu, dużo właśnie ludzi wokół siebie, jakiejś energii i nagle zrobiliście czystkę, ale chyba aż za bardzo i za szybko, więc tutaj myślę, że trzeba też się skupić na tym, żeby ta czystka była robiona powoli i stopniowo. Nie, że po prostu odcinamy się bardzo, bardzo szybko i energicznie, tylko tak, żebyśmy się do tego po prostu przyzwyczaili, bo pewnego dnia możemy mieć, wiecie, 10 ludzi wokół siebie, 10 ludzi wokół siebie, a następnego dnia budzimy się i nie ma nikogo, a no, przyzwyczajeni towarzystwem po prostu nie będziemy czuć się komfortowo i właśnie o tym mówi nam ta czwórka kielichów, więc przystosowujcie się do tego, tak? Powoli ograniczajcie, a nie odrywajcie tego plasterka od razu. Niech to będzie po prostu powolny proces, taki stopniowy. Tak to widzę, moi drodzy. Zabieram karty. Bardzo ciekawie to wygląda, no bo dzieje się, moje drogie wagi, dzieje się. A zobaczmy teraz, co u wag w związkach. Zobaczmy, co u osób spod znaku wagi, które już w relacjach są. Zobaczmy, <clears throat> jakie mamy karty dla Was, co u moich wag, które już są w relacjach, już są w związkach. Zobaczmy, jakie mamy karty dla Was, moi mili. Sprawdźmy, co ciekawego. Ohoho. Mamy czwórkę mieczy. Ja tutaj czuję trochę takie pojednanie i odpuszczenie. Możliwe, że mieliście z kimś, znaczy ze swoim partnerem zapewne, szóstka pentakli. Mieliście no, trochę kłótni, trochę takich nieporozumień, bo burzowe chmury wisiały przez jakiś czas nad waszym, i król różdżek, nad waszym związkiem. Dużo się, może nawet nie to, że dużo się działo, no bo to ciężko powiedzieć. Dużo nieprzepracowanych jakichś emocji, sytuacji nieprzegadanych i to po prostu wisi, nie? I to jest taki moment, w którym jeszcze się nie komunikujecie, ale każdy wie, że coś jest nie tak. Każdy doskonale wie, że coś przeskrobało, że nie wiem, zachowało się nie tak jak trzeba, ale jeszcze nie było tego motywu, żeby zacząć ze sobą rozmawiać. Wkraczacie powoli w ten motyw, tak? Wkraczacie w ten moment, wkraczacie w ten etap. Ta czwórka mieczy właśnie pokazuje nam takie trochę uspokojenie, taką ciszę. Myślę, że Mogą trafić się w lutym Wam właśnie takie ciche dni, ale to nie będą ciche dni, że wiecie, atmosferę można kroić mieczem w tym wypadku, tylko raczej będą to ciche dni, które pozwolą Wam na przemyślenie. I myślę, że Wasz partner, tak, Wasza partnerka, to będzie ktoś, kto doskonale wie, jak funkcjonujecie, bo sam funkcjonuje w podobny sposób. Obydwoje potrzebujecie właśnie tego momentu, żeby przetrawić, żeby nie powiedzieć czegoś w gniewie, w emocjach, żeby później czegoś nie żałować. I w momencie, kiedy odpoczniecie, właśnie wciśniecie pewnego rodzaju taką pauzę i te emocje lekko opadną, to wtedy przechodzicie do szóstki pentakli. Szóstka pentakli tutaj mówi nam właśnie o rozmowie, o tym, że staramy się po prostu ze sobą komunikować i wyjaśnić drugiej osobie, jak się czuliśmy w danej sytuacji i dlaczego też się tak czuliśmy i co to wszystko sprawiło, do czego to doprowadziło. I bardzo chcemy być usłyszani. I mam nadzieję, że tak będzie. Mam nadzieję, że będziecie usłyszeni przez drugą osobę i że Wy też będziecie słuchali, bo nie chcecie absolutnie doprowadzić do sytuacji, w której coś mówicie, a ta osoba czeka, aż ona coś powie i nie słucha Was w ogóle. A to jest bardzo typowe, tak? Więc myślę, że też będziecie czasami mieli taki moment, w którym będziecie chcieli lekko, ale no, zwrócić uwagę na to, czy faktycznie Wasza osoba Was słucha, czy po prostu czeka, żeby rzucić kontrargument. I tu myślę, że będzie ok, myślę, że będzie w porządku, mogą trafić się takie momenty, bo jest tutaj, widzicie, to trochę, to gardło jest tak trochę <clears throat> przytłumione, bardziej gdzieś tu wzrokowo wszystko się dzieje, bo ten król różdżek nam wjechał na ostatniej pozycji i myślę, że tutaj ktoś na pewno będzie musiał, może nie to, żeby być dorosłym, no bo myślę, że obydwie strony są dorosłe, ale jedna osoba będzie postawiona przed jakimś wyborem. Przed tym, żeby właśnie podjąć taką męską, w cudzysłowie, decyzję i określić się w dany sposób, albo właśnie ustąpić, albo zgodzić się z partnerem, partnerką, bo tutaj nie ma chyba za bardzo jakiegoś takiego złotego środka, bo zawsze ktoś będzie, nie wiem, stratny, zawsze coś będzie nie tak, więc któreś musi gdzieś pójść na ugodę. Które to będzie? Zobaczymy. Myślę, że to też jest bardzo dojrzała decyzja właśnie tu pójście trochę na taką ugodę i ustąpienie, bo to nie jest prosta sprawa, tak? To nie jest prosta sprawa i to nie jest coś naturalnego. Zazwyczaj chcemy właśnie udowodnić, że to my mamy rację. A tutaj może być po prostu zupełnie, zupełnie inaczej. Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać, czy rezonuje, bo to ciekawa, bardzo ciekawa sprawa. I przechodzimy dalej. Przechodzimy do rozkładu na pracę, karierę i finanse, więc zobaczmy, co ciekawego Mam dla Was, moi drodzy. Zobaczmy, jakie mamy karty na luty 2025. Zobaczmy, co ciekawego mogę Wam przekazać. Ojejku. Pojawia nam się Paź Pentakli, jeżeli chodzi właśnie tutaj o pracę, karierę i finanse. Król Mieczy. Aha. Mhm. Ojej. I dziewiątka pentakli. Powiem Wam tak, ja tutaj widzę pomysły. Ja tutaj wbrew pozorom widzę właśnie pomysły, jakieś sugestie. Może Wy właśnie ośmielicie się i w końcu powiecie, nie wiem, szefowi, czy no gdzieś tam jakiejś osobie nad Wami, że no tutaj macie taki pomysł, myśleliście o tym dość długo i teraz zaczynacie po prostu o tym mówić, zaczynacie pokazywać, że no, potraficie przejąć inicjatywę. Więc tutaj pojawia się właśnie ten motyw idei i pomysłów, które chcemy przekazać. I myślę, że przekazujemy je na tyle, bo to są takie pomysły, które gdzieś tam w nas dojrzewały. Powoli, powoli one zaczynają kwitnąć i my też dzięki temu, że już długo o tym myśleliśmy, to też właśnie przy tym Królu Mieczy zaczynamy opowiadać o tych pomysłach, o tych właśnie innowacjach, zmianach w sposób pewny, bo zdążyliśmy zajrzeć na stronę wad, zalet i tak dalej, zrobić całego SWOT-a praktycznie. <clears throat> I mamy już tą pewność, że to może wypalić, tak, że no, może to jest jakieś ryzyko, ale to jest ryzyko, które po prostu jest warte spróbowania, tak, warte podjęcia. I na samym końcu dziewiątka pentakli. I myślę, że ta myśl, te zmiany, które gdzieś tam powpadaliście na te pomysły zmian, myślę, że to w końcu też da Wam jakiś tam spokój, bo Wy myśleliście o tym, właśnie to cały czas się kręciło u Was w głowie, ten temat był bardzo, bardzo wałkowany. W końcu zabraliście głos, w końcu zebraliście się na odwagę, żeby właśnie to stworzyć. To też jest ta siła kreacji, o której mówiliśmy na samym początku czytania. I to Wam da w pewien sposób ukojenie i taki spokój umysłu, ale też dumę z samych siebie, bo wyszliście z pewnej strefy, strefy pewnych ograniczeń, komfortu i po prostu kwitniecie, tak? Kwitniecie, zresztą tutaj mamy kwiat, który pięknie dzięki jej pracy i wysiłkowi zaczyna kwitnąć. Więc wydaje mi się, że w momencie, kiedy zdecydujecie się faktycznie na oświecenie drugiej osoby o swoim planie, jakichś założeniach i tym podobnym, to spadnie Wam trochę taki ciężar z barków i będzie Wam po prostu lżej, bo już długo się z tym nosiliście. Po prostu. I to przyszedł ten czas, kiedy stwierdziliście, dobra, ale to ja piszę swój scenariusz, tak będzie wyglądał i przedstawię go po prostu przed wszystkimi obecnymi albo przed ważną, obecną osobą. Także odwagi, moi drodzy, bo to jest warte ryzyka, tak? To jest warte spróbowania. Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać oczywiście, czy Rezonuje. No i przechodzimy do ostatniej części, czyli części na ducha i emocje. Zobaczmy, co u moich wag, jeżeli chodzi o ducha i emocje. Uhuhu. Paź różdżek na samym początku. Ok, zobaczmy, co mamy dalej. Bo paź różdżek to aż nam wyskoczył i chciał się pokazać. Ale zobaczmy, co mamy dalej, jeżeli chodzi o ducha i emocje u moich wag w lutym 2025. Oho, to już za dużo kart. Co tu się dzieje dzisiaj? Ale te karty są dość śliskie i one mają taką tendencję, że szaleją. Mamy szóstkę kielichów, czyli paź różdżek, szóstka kielichów. Ok, i przepraszam, rycerz pentakli. Ok, wszystkie trzy różne żywioły nam się pojawiają, ale powiem Wam tak, ja tutaj właśnie widzę te pomysły, widzę tą kreatywność, to, że właśnie chcecie namalować ten obraz, tak, swojego życia w swój sposób i Wy to czujecie wewnątrz. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że to się będzie częściowo pokrywało z tym, jak swoje życie widzieliście jakiś czas temu, czy jak byliście dziećmi, czy jak byliście nastolatkami, czy może, nie wiem, na studiach mieliście taki plan i mam wrażenie, że Wy tak duchowo do tego wracacie. Duchowo i emocjonalnie właśnie o tym bardzo, bardzo myślicie i z taką właśnie nostalgią, że chcielibyście spełnić jakieś marzenie z przeszłości, czy chociaż cząstkę jakiegoś planu zrealizować i do tego właśnie chcecie dążyć, do tego chcecie dążyć, tylko że właśnie na swoich zasadach. I to w tym wszystkim jest najpiękniejsze, że Wy chcecie ułożyć swoje zasady, żebyście to Wy byli na pierwszym miejscu, żebyście skupili się właśnie na sobie i na swoich potrzebach i na tym, że ten obraz, który namalujecie, nie musi się podobać wielkim po prostu chmarom ludzi. Ważne, żeby docierał do Was. Ważne, żeby ten obraz Waszego życia właśnie był dla Was funkcjonalny i dopełniał Waszego wnętrza. Tak to widzę, moi drodzy. Bardzo ciekawa sprawa, taka trochę metaforyczna momentami. Dajcie znać oczywiście, czy czytanie rezonuje. No i widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia, kochani.